No dobra, to Piotrek idzie walczyć o rybę. Zobaczymy. Na razie nikomu się jeszcze nic nie udało, ale jeszcze dzień się nie skończył, choć słońce już dość nisko. Ładne chmurki ogólnie. No, walczymy do końca. Plus jeszcze walka z falami dodatkowo, które też nie są tutaj przychylne dla nas. No ale już się trochę uspokaja. Wiatru nie ma, to jest najważniejsze. Dobra, Piotrek flądrę złowił.
Mamy flądrę.
Faktycznie, jakieś wrzody takie ma, które są ten. Weź ją bliżej tutaj daj do kamery. I światło, więcej światła.
O.
No, takie wrzody po tych truciznach chyba morskich to wyglądają.
Nie wiem.
Te chemikaliach.
Jak to robimy, Jarek?
Fajnie.
Co robimy?
Taka chuda, no to ją puść, nie? Ale
Nie.
weź tu przy brzegu, to będzie widać, jak płynie. Albo nie będzie widać. <laughs> A, zawróciła. <laughs> Jeszcze ją, <laughs> haha, tu ją zwiało. Gdzie ona jest? A już się zakopała. Fajnie, no to Piotrek, gratki.
Dzięki. Nie troszkę.
Uuu, połowione! Nie będzie trzeba rąk myć dzisiaj.
Jeszcze możemy porzucać troszkę, z parę rzutów.
No pewnie, że tak. Dobra, no więc Fishmaniacy była flądra, chociaż tyle, dobrze.
Zobaczymy. Chociaż
Maybach music.
Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say.